Hejka. Rozwiążemy dzisiaj takie zadanie z informatora, zadanie z logarytmów. Mamy stwierdzić, ile równa jest taka liczba. Tak naprawdę zadanie to można robić prawdopodobnie na dziesiątki sposobów, bo jest ono dość, dość uniwersalne, jeżeli chodzi właśnie o metody. Ja pokażę prawdopodobnie dwa sposoby, natomiast każdy z nich zaczyna się od tego samego. Najpierw chcielibyśmy przez siebie pomnożyć te pierwiastki z dwóch zgodnie z tym wzorem, który mówi, że mnożąc potęgi, wykładniki po prostu do siebie dodajemy. Wobec czego dostajemy tutaj logarytm przy podstawie dwa i pierwiastek z dwóch będzie wtedy w potędze czternastej. Dalej proponowałbym zgodnie z tym wzorem wyrzucić sobie czternastkę przed logarytm. Ten wzór działa w obie strony. Tą liczbę możemy wyrzucić przed logarytm, ewentualnie liczbę sprzed logarytmu możemy wrzucić jako potęgę liczby logarytmowanej. Czyli mamy czternaście logarytmów przy podstawie dwa z pierwiastka z dwóch. I teraz, jeżeli ktoś ma większą wprawę w potęgach i w liczeniu logarytmów, to myślę, że powinien wiedzieć, jaka jest wartość tego logarytmu. E, prostszy sposób, który ja tutaj pokażę, to jest zamienienie pierwiastka z dwóch na potęgę dwójki. I zgodnie z tym wzorem widzimy, jak możemy, przechodząc z prawej strony do lewej, zamienić właśnie pierwiastek na potęgę. U nas oczywiście dwójka jest w potędze pierwszej, pierwiastek jest drugiego stopnia, czyli to będzie dwójka w potędze jednej drugiej. No i wówczas ponownie, znowu tym wzorem, jedną drugą wyrzucamy. Oczywiście tutaj wszędzie mamy mnożenie. No i teraz tak, zostaje nam logarytm przy podstawie dwa z dwóch, który jest oczywiście równy jeden, bo dwa do pierwszej to dwójka. Czyli wynikiem jest czternaście razy jedna druga, tu nam się skróci. Mamy jeden i siedem, czyli siódemka po prostu, czyli odpowiedź B. Ewentualnie można byłoby inaczej obliczyć ten logarytm taką mm, metodą, która w szkole była na pewno pokazywana, czyli przyrównując logarytm do x i korzystając teraz z definicji logarytmu. Tutaj przypomnę, że logarytm przy podstawie a z b to jest taka liczba c, wtedy i tylko wtedy, kiedy a do c to b, czyli u nas dwa do x to ma być pierwiastek z dwóch. No i teraz, tak jak przed chwilą, zamieniamy pierwiastek z dwóch na dwa do jednej drugiej i korzystając z tego, że funkcja wykładnicza jest funkcją różnowartościową, wnioskujemy, że x jest po prostu równy jedna druga. A zauważmy, że my przez x oznaczyliśmy ten logarytm, więc wiemy dzięki temu, że to jest po prostu równe jedna druga. U nas natomiast to jest o ta liczba. My zapisaliśmy, że to jest jedna druga razy jeden, czyli też oczywiście jedna druga. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarza.